Viacom.
Jeśli dbasz o swoje włosy, nie chcesz, by spotkało je to.
Innowacja L'Oréal Paris Elseve przeciw łamaniu się włosów z omega-ceramidami o podwójnym działaniu. Odbudowuje włosy na zewnątrz i regeneruje ich włókna wewnątrz. Aż do 95% mniej złamanych włosów. Elseve przeciw łamaniu się włosów z omega-ceramidami.
Jesteś tego warta.
Sygnał dla rodziny całej. Defiladę zacząć pora. Świetna do sałatek, sosów i kanapek. Wita do stołu woła. Taka znana, chociaż nowa. Fety smak ma wyśmienity. Zmiany czas zawitał od dzisiaj Favita nowy ser od Mlekowity.
Twój ulubiony ser sałatkowo-kanapkowy typu feta ma teraz nową nazwę. Favita. Fetuj z Mlekowitą.
Hej, poczekasz chwilę?
Mentos Pure Fresh to nowa guma do żucia z odświeżającą, płynną esencją. Mentos Pure Fresh to eksplozja świeżości i smaku zamknięta w gumie do żucia. Mentos Pure Fresh. Odświeżenie, którego nigdy wcześniej nie zaznałeś. Gwarantowane przez Mentos, The Fresh Maker.
Jeśli pragniesz takiej higienicznej świeżości w swojej toalecie, użyj nowej kostki Bref o potrójnym działaniu. Przy każdym spłukaniu Bref zapewnia higieniczną czystość, ochronę przed osadzaniem się kamienia i fantastyczną świeżość. Teraz wypróbuj nową kostkę Bref.
Nowy Dove jedwabista gładkość z serum z jedwabiu wygładzi Twoje włosy od nasady aż po same końce i sprawi, że będą wyglądać pięknie jak nigdy dotąd. Nowy Dove jedwabista gładkość. Powiedz nie odstającym kosmykom.
Zapraszam do udziału w teście na biel.
O nie, to było dużo bielsze. Mam użyć wybielacza?
Nie, pamiętaj, do większości tkanin nie możesz stosować chlorowych wybielaczy.
Nie znam innego sposobu.
Teraz jest nowy Vanish Oxy Crystal White. To sposób na super biel bez plam. Utrzymanie bieli to wyzwanie. Częste pranie może powodować szarzenie, a stosowanie wybielaczy żółknięcie. Spójrz, Vanish Oxy Crystal White zawiera kryształki i substancje aktywne, dzięki którym rzeczy pozostają białe, a plamy znikają.
O, to jest naprawdę białe.
Teraz wypróbujmy na innych białych rzeczach. Porównajmy Vanish Oxy Crystal White i wybielacz. Jak radzą sobie z trudnymi plamami. Spójrz, jak Vanish Oxy Crystal White usunął plamy.
Fantastycznie.
Pamiętaj, dodaj jedną miarkę do każdego prania. Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Buliony Knorr. Najwyższa jakość, najlepszy smak.
Danuta Stenka.
Lepiej być nie może.
Katarzyna Figura.
Po co przyszedłeś?
Agnieszka Warchulska.
Marianna nie zawsze była moją matką.
Rafał Królikowski.
To było nasze ostatnie bezsensowne rozstanie.
Michał Lesień.
Czy ty naprawdę myślisz, że ja chcę ochrzcić to dziecko?
Pogoda na piątek. W poniedziałek o 21:05.
Nowocześnie, funkcjonalnie, fantazyjnie, nietypowo. Klasycznie, elegancko, orientalnie, nastrojowo. Jasno, kolorowo. Jak będzie